Hej, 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 z tej strony Biegły Recenzent, a w dniu dzisiejszym otworzymy sobie zestaw startowy Premier League Adrenalyn X L dwa tysiące dwadzieścia cztery. To, co jest w środku, to na pewno ucieszy nas fakt, że jest jedna karta Golden Baller, jedna karta z limitowanej edycji i jeden coin kart do gry online. Dodatkowo trzy paczki, a, saszetki właściwie z kartami, każda ma po sześć sztuk, sześć kart, zaraz sobie je oczywiście otworzymy oraz y, mamy jeszcze dodatki jak album i lista kart, więc zaraz to wszystko otworzę specjalnie dla Was i zobaczymy, czy warto dla tych dodatków to mieć po prostu u siebie, no i czy tym razem również mi się poszczęści, tak jak to było w ostatnich openingach. Kto nie widział, to oczywiście zapraszam tutaj gdzieś do góry, a my teraz już zaczynamy opening. Także nieśmiertelne nożyczki. Trzeba uważać, żeby nie przeciąć saszetek i zaraz zobaczymy, co tam mamy w środku. To możemy gdzieś na chwilę na, wyrzucić na bok. No i tak jak wam wspomniałem, to co na pewno jest, to trzy saszetki z kartami. No i znajdziemy jakieś ciekawsze karty. Łącznie jest ich czterysta sześćdziesiąt osiem. Mamy tu rozpisane, jak często te karty no, mogą się pojawiać. Golden Baller, czyli na pięćdziesiąt saszetek jedna złota, a w tym wypadku my tutaj mamy, o właśnie, jeden Golden Baller i jedna karta Limited Edition. No i sam jestem ciekawy, co tam dzisiaj będzie, ale to sobie zostawimy na sam koniec, no bo tutaj zawsze są emocje <laughs> w tych tego typu kartach. No nie wiem, nie wiem, jest tutaj napisane co mniej więcej. Karta z prawdziwym autografem może tu być, może już tu jest, nie wiem jeszcze. A tutaj, że tak powiem, kartę Golden Baller, czyli taką kartę, którą no, możemy znaleźć w tych saszetkach, ale no, z mniejszym prawdopodobieństwem, tak? A tutaj mamy już od razu ją do, gotową do odpakowania. Pytanie jaką, tak? Bo to, co jeszcze oprócz tego znajdziemy, no to tutaj cała e, rozpiska, tak? Cały game guide, jak grać w tę grę. Tutaj mamy wszystko ładnie opisane, co znajdziemy, także jest tego naprawdę sporo, jeśli chodzi o ten zestaw startowy.
A jeśli chodzi o Golden Ballerów, to takie oto mogą być zdobycze, tak? Saka, jest Watkins, Eze, Gakpo, jest y, oczywiście Haaland, Rashford, Isak i Bentancur. Także no tutaj są te maksymalne karty i oprócz tego jeszcze tu jest karta Invisible, która ma najwyższe odznaczenie, czyli te trzysta trzy <laughs> jakby punkty, karta sto jeden. No i sprawdźmy jeszcze mm, kluby, karty klubowe. Oczywiście są kody w saszetkach. Kody te służą do gry w wersji na waszym telefonie, co chyba też uczynię i też będę otwierał właśnie tamte kody, więc jeśli jesteście ciekawi, to również zapraszam, zrobimy z takich openingów również, z takich saszetek z kodami openingi. Checklista oczywiście na całe wasze karty, żebyście mieli świadomość tego, co tam jest w środku, czego wam jeszcze brakuje. No i tak to wygląda, czyli cały game guide. Tu jest oczywiście jeszcze plansza do gry. O, może nie będę całej otwierał, ale ona się tak właśnie prezentuje i w podobnie e, z, wygląda ona, e, ta plansza, no tutaj wam pokażę podwójnie. E, Ta plansza wygląda podobnie, jeśli sobie zainstalujecie grę na, na waszym telefonie, więc rozgrywka jest dokładnie ta sama, a tu mamy jeszcze kartę z kodem, aby sześćset pięćdziesiąt coinów sobie dodać do <laughs> swojego konta i wykorzystać właśnie w grze. Kodu wam niestety nie pokażę, no natomiast y, musicie mi wierzyć na słowo, że jest tam z drugiej strony. No i serce tego całego zestawu startowego to oczywiście album. Album standardowo ma tutaj te przekładki i cyferki. No moja się niestety trochę zgięły, no ale cyfry do mm, oznaczania kart i tutaj miejsce właśnie na te wszystkie czterysta osiemdziesiąt osiem chyba kart, tak, jeśli dobrze kojarzę, jeśli dobrze zapamiętałem. No natomiast tego, czego mi tutaj brakuje, to checklisty, tak? Bo checklista jest właśnie w tej naszej e, tutaj oddzielnie, a natomiast zawsze tu jednak były wewnątrz i na zewnątrz, tym razem są reklamy, więc tak to mniej więcej się tutaj nam prezentuje. No i co Wam mogę dodatkowo opowiedzieć? Zabieramy się po prostu za openingi i zaraz będziemy wiedzieć, co tam ciekawego znaleźliśmy. A więc pierwsza saszetka, te oczywiście są poziome. Nie wiem, jak to jest, jak one są tutaj ustawiane. Natomiast w każdej tej saszetce znajdziemy oczywiście kartę z kodem do gry. Kod jest ten z reguły gdzieś tam na dole. Jego Wam również nie pokażę. No natomiast standardowo otwierając od góry mamy karty takie jak Bowen, tutaj jest Reed, to są oczywiście te wszystkie zwykłe karty, basiki, Lerma, E, Kelly. No i zaczynają się. Tu jeszcze Nunez, Darwin, e, ale to jest chyba jeszcze basicowa karta. No i tutaj mamy pierwszą kartę. E, Jest to Playmaker, tak? Karta Playmakera Emiliano Buendia. Tak, ona się tutaj nam prezentuje. Karta numer czterysta szesnaście. Ok, dajmy ją sobie na razie gdzieś tu obok basiców. No i co? I odpakujemy kolejną saszetkę. Miejmy nadzieję, że będzie może tym razem bardziej szczęśliwa, chociaż tutaj wiemy, że już na pewno jakiegoś jednego Golden Ballera mamy, bo jest on tam. O, już widziałem chyba coś tam jest. No natomiast tak, Defender jest Alex Moreno. Tu mamy Godfrey, jest również Paqueta, Da Silva. No tutaj mamy właśnie Game Changer i to jest Johnson, czyli z tych lepszych kart, nie do końca może zachwycających, natomiast tutaj jest jakiś bonus. O, karta bonusowa i to jest karta klubowa Evertonu. No proszę. Czyli tak jak w poprzedniej dwa tysiące dwudziestej trzeciej edycji, również te karty bonusowe właśnie się zdarzały i tam plus pięć jakby punkcików można było otrzymać. No i ostatnia saszetka z tych podstawowych. Czy tym razem jeszcze będzie coś ciekawszego? Sprawdźmy kod, tam, oddamy go. I nie wiem jeszcze co tam jest, ale Eriksen. Jest tutaj Bueno. Kolejny Mitchell. Jest Foden. I jest Dynamo, karta Brownhill, ok. No i jeszcze jakaś karta bonusowa. I to jest Tottenham. Ok, karta Tottenhamu, są takie no srebrzyste, hologramowe, dosyć ciekawie się też prezentują, czyli yy, podstawowe saszetki, które otworzyliśmy, no to z tych ciekawszych rzeczy mamy takie oto zdobycze. No a teraz może e, zacznijmy od tej karty z limitowanej edycji. Saszetka właśnie tak się prezentuje. No i zobaczymy, czy tam będzie jakaś z autografem, czy nie. Kogo tam mamy? Już widzicie? I jest to Limited Edition Danny Welbeck. Mamy kartę z autografem Signature Limited Edition. Tak to się mniej więcej prezentuje. Karta oczywiście leci do zbioru. A my jeszcze tego Golden Ballera sprawdzimy, co tam ciekawego jest.
Okej, dobra, widać tutaj tym razem plecki, z dobrej strony jest otwarte. I sprawdźmy. Tak na złoto się świeci. A z drugiej strony jest kto? Jest Cody Gakpo. Cody Gakpo, więc jest chyba, wydaje mi się, jedna chyba z popularniejszych kart, jeśli chodzi o te zestawy, ale mogę, mogę się mylić. Tak mniej więcej ona się prezentuje. Dobra, tyle w dzisiejszym openingu. Te dwie oto dodatkowe karty właśnie udało mi się zdobyć. Jeżeli się uda, to otworzę pewnie jeszcze jeden zestaw albo tutaj jakieś multipaki, więc jeśli jesteście ciekawi dalszych openingów, to subskrybujcie kanał, bo będzie jeszcze tego pewnie trochę w późniejszym czasie. Dzięki, że byliście ze mną i jak zwykle do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!